Cześć, witajcie w dzisiejszym filmie na kanale Podwórkowiec. Ostatnio pokazywałem Wam, w jaki sposób przygotować ziemię pod pomidory w tunelu foliowym. Natomiast dziś chciałem zacząć od tego, że będziemy pomidory sadzić, ale niestety po rozciągnięciu tunelu, tego Wam już nie pokazywałem, bo to pokazywałem w zeszłym roku. Link do tego filmu powinien się wyświetlić o tutaj. Mam nadzieję, że się pojawił. Okazało się, że niestety muszę dorobić drzwi do mojego tunelu foliowego. Dlaczego? O tym za chwilkę, jak to robiłem, o tym w dzisiejszym filmie. Zapraszam. Słuchajcie, jak już wspominałem, mój tunel to jest tunel, który ma wymiary 2,5 na 5 metrów, oczywiście 2,5 szerokości, 5 długości, 2 metry wysokości. Użytkuję go piąty sezon, kupiłem go przez internet. Jeżeli znajdę, to gdzieś podeślę Wam w opisie link do tego tunelu. Ogólnie byłem z niego bardzo zadowolony, jestem z niego bardzo zadowolony, ale wiadomo, że no jest to tylko folia, która co prawda ma wtopioną w środek tę siatkę, która wzmacnia folię, no ale jednak piąty sezon robi swoje. Po oknach i tej siatce w oknach nie było śladu już właściwie po pierwszym sezonie. To wszystko się wzięło i porwało pod wpływem warunków atmosferycznych. No ale jakoś pomimo tej braku siatki w oknach można było sobie z tym wszystkim poradzić. Natomiast po ostatniej zimie okazało się, że niestety tunel nie nadaje się do tego, żeby w pełni funkcjonował, ponieważ suwaki, które znajdowały się przy drzwiach, zobaczcie, po prostu odlazł plastik już od materiału i gdybym mocniej pociągnął, o na przykład tutaj, to to wszystko, jak widzicie, bardzo delikatnie dotykam, a to wszystko jedno od drugiego odłazi. No i co? No i niestety muszę jakoś zrobić drzwi do tunelu, więc zanim wezmę się za sadzenie pomidorów, to najpierw robimy po prostu drzwi, żeby można było tunel zamykać i otwierać. Pewnie ktoś by jeszcze mógł powiedzieć, chłopie, kup sobie nową folię i będzie po kłopocie. I powiem Wam szczerze, że ja się nad tym zastanawiałem, ale <laughs> niestety okazało się, że rozmiar mojego tunelu, czyli te 2,5 na 5 metrów, już niestety nie ma takich folii. Owszem, są dostępne całe takie tunele razem ze szkieletem, razem z tymi rurkami, no ale one mi są zupełnie niepotrzebne. Poza tym to jest dosyć duży już w tym momencie koszt. Chciałem dokupić samą folię, ale folii w tym rozmiarze po prostu nie ma. Być może będzie później, tak twierdzi producent, ale nie jest w stanie mi powiedzieć kiedy, więc po prostu muszę kombinować i działać na tym, co jest. No i właśnie dlatego trzeba te drzwi zrobić, bo nawet przeszło mi przez myśl, żeby tę folię po prostu zakupić i byłby spokój na pewno na kolejnych parę sezonów, ale w międzyczasie przeszło mi przez myśl, że być może jesienią zacznę budować taki trochę bardziej stabilny i bardziej na stałe tunel. Zobaczymy, co przyniesie sezon, zobaczymy, co będzie w ogóle do jesieni. Więc jak na razie trzeba niestety ratować to, co jest. No i tak jak Wam powiedziałem, zacząłem <laughs> już budować bardzo, bardzo prostą konstrukcję do drzwi, żeby można było tunel zamykać i otwierać. Jak widzicie, po obu stronach zainstalowałem takie drewniane listwy. Buduję z tego, co mam w szopie, bo też nie chcę jakichś kosztów mega robić. Do tych listew dokręcimy zawiasy. No i oczywiście trzeba zrobić jeszcze ramkę, na których będzie się trzymać folia. Zamierzam wykorzystać tę folię z tych starych drzwi, bo ona oprócz tego, że suwaki ma popsute, no to pozostała część jest jak najbardziej do wykorzystania. Tutaj, jak widzicie, są listwy, z których mam nadzieję, że uda mi się zrobić ramkę i mam nadzieję, że tych listew mi na tę ramkę wystarczy. I zanim przystąpimy do sadzenia pomidorów, no to najpierw trzeba taką właśnie robotę zrobić. Ponieważ nie mam jeszcze do końca koncepcji tego, jak to zrobić. To znaczy wiem, jak trzeba zrobić taką ramkę, ale nie wiem, ile czasu mi z tym zejdzie i do końca nie mam tutaj przy sobie wszystkich narzędzi, więc będę łaził między warzywniakiem a szopą, a warsztatem. To po prostu myślę, że zrobię drzwi, może pokażę Wam to na delikatnie przyspieszonym tempie i po prostu później już będziemy sadzić pomidory, albo cały proces robienia drzwi pomijam, opowiem Wam tylko, jak już je skręcę i pokażę Wam, jak je montuję. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak na razie biorę się po prostu za mierzenie, skręcanie, cięcie, odmierzanie, przyczepianie. No i za chwilkę się oczywiście widzimy. Słuchajcie, po serii jakże skomplikowanych obliczeń matematycznych udało mi się do czegoś dojść. Nie wiem, co z tego zupełnie będzie, no ale wychodzi mi na to, że moje drzwi powinny mieć 70, około 9 cm szerokości, wysokości 175 zdaje się. No to co, po prostu bierzemy listwy i docinamy na odpowiedni wymiar.
Jak widzicie, ramka jest już wstępnie skręcona. Mówię wstępnie, dlatego że co prawda dawałem długie wkręty, bo to są wkręty ósemki, ale jak na razie jest po jednym wkręcie na narożniku. Później, jak już pomierzę, czy wymiar się zgadza, to ewentualnie dokręcę kątowniki w rogach <clears throat> i wtedy dopiero wzmocnię tę konstrukcję. Jak na razie no, jakoś tam się trzyma, zbytnio się nie chwieje. No co, i trzeba po prostu przymierzyć to do drzwi. Zobaczymy, co z tego w ogóle wyszło. Oczywiście, jak to zwykle bywa w takich sytuacjach, zaraz padnie mi wkrętarka, a więc pewnie będę musiał przerwać tę robotę, żeby poczekać, aż się naładuje. No ale w międzyczasie może uda mi się chociaż doczepić tutaj do tego folię. No i działamy dalej. Konstrukcja się jakoś trzyma, jakoś nawet pasuje. Ja na początek kilkoma po prostu zszywkami spróbuję to dosyć mocno napiąć i przyczepić. Najpierw z jednej strony.
Słuchajcie, nie wiem, czy będzie słychać, bo deszcz pada i to dosyć mocno i intensywnie. Robota zakończona, jak widzicie, nawet się udało. Nie jest zbyt krzywo i najważniejsze, że wszystko się trzyma. Tak szybciutko jeszcze tylko przypomnę. Najpierw zrobiłem te tutaj słupki, które są poprzyczepiane do konstrukcji, do szkieletu tunelu. Tu musiałem trochę na dole przerobić, żeby to wszystko było prosto. Podobnie jest z drugiej strony. Niestety nie mogę Wam pokazać tego od zewnątrz, bo leje jak nie wiem co. Drzwi są w poziomie. Nie sugerujcie się tym, że tutaj ta szczelina jest taka, po prostu folia jest krzywo naciągnięta i drzwi są w poziomie, bo to przed momentem sprawdzałem poziomicą, także to wszystko się zgadza. Zamykają się, otwierają się i działają. Także będzie można sobie po prostu uprawiać i hodować warzywka. No i to powolutku tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. No niestety na zewnątrz nie mogłem Wam pokazać całkowitego montażu drzwi, bo jak widzieliście, już zaczęło padać i to dosyć mocno. Drzwi zamontowane, działają. Jeszcze muszę tylko popracować nad jakimś systemem ich zamykania i z wewnątrz, kiedy będę pracował w tunelu, żeby te drzwi sobie nie latały. No i oczywiście z zewnątrz, jak na razie będę je po prostu podpierał czymś, żeby się w nocy nie otwierały. Ale na szczęście misja zakończona <laughs> sukcesem. No i to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek i robienie drzwi w foliaku. Trochę prowizorycznie, trochę na szybko, trochę z tego, co było dostępne gdzieś w szopie, gdzieś w garażu, ale udało się. To najważniejsze, że po prostu działają. Dzięki za oglądanie. Zapraszam na kolejny film na kanale Podwórkowiec. Proszę o subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, i zostawienie albo łapki w górę, albo łapki w dół. Do zobaczenia. Cześć!